Zbliża się zima wielkimi krokami. Wielu Polaków zadaje sobie na pewno pytanie w odniesieniu do cen energii. No bo widzimy, jaka, jak wygląda sytuacja, czy to za naszą wschodnią granicą, czy sytuacja związana z no, chociażby cenami węgla. I mam do pana pytanie w kontekście właśnie cen energii w zestawieniu z odnawialnymi źródłami energii. Jakie są korzyści płynące z odnawialnych źródeł energii?
Na naszych oczach dzieje się coś, co jeszcze niedawno wydawało się niemożliwe, czyli wydaje się, że możemy żyć bez węgla i ropy, ale na pewno nie możemy żyć bez prądu. W naszej szerokości i długości geograficznej wiatr jest najbardziej logicznym źródłem energii odnawialnej, a ten wiatr na lądzie jest dużo łatwiejszy do uruchomienia czy do pozyskania niż ten wiatr, który będzie pozyskiwany z farm wiatrowych na Bałtyku. Wydaje się, że to powinien być kierunek w tej chwili największego nacisku rozwoju tego rynku, szczególnie że budowa farmy wiatrowej to jest między dwanaście a czternaście miesięcy, a budowa innych źródeł odnawialnych, czy nieodnawialnych, ale takich podstawowych jak energia atomowa, to jest między dwanaście a czternaście lat. Także aby zima nie była straszna, powinniśmy zrobić wszystko, aby umożliwić jak najszybsze odpalanie jak największej ilości farm wiatrowych.
Czy przedsiębiorstwa, czy dla przedsiębiorstw jest to opłacalne korzystanie z O Z E?
O Z E, szczególnie po inwazji Rosji na Ukrainę, O Z E jest bardzo ciekawą alternatywą cenową, aczkolwiek w, w systemie nie wyróżnia się, czy prąd jest sprzedawany z energii czarnej, czy z energii odnawialnej. On po prostu istotnie zdrożał bez względu na źródło pochodzenia. Tak jak powiedziałem wcześniej, można dużo więcej wiatru zagospodarować i wtłoczyć go do miksu energetycznego. Natomiast no, węgiel, na którym my opieramy naszą produkcję, jest towarem dzisiaj deficytowym i mam nadzieję, że ta zima nie będzie tak straszna, jak niektórzy eksperci zapowiadają.
Fit for fifty five, przeróżne koncepcje związane z szeroko pojmowaną ekologią, już nie będę tutaj wchodził dość szczegółowo. Czy to jest szansa dla odnawialnych źródeł energii, że one, myśli pan, długoterminowo i w, w najbliższej przyszłości lub troszeczkę dalszej przyszłości zastąpią te nam najbardziej znane źródła energii?
W perspektywie średnio do długookresowej będziemy w stanie pozyskać bardzo dużo taniej energii właśnie z O Z E, bo i te technologie są coraz bardziej wydajne i coraz bardziej sprawne, czy to, czy to wiatr, czy to fotowoltaika, czy też zielony wodór, czy biogaz, a te z brudnych źródeł typu węgiel, ropa naftowa, gaz, wydaje się, odchodzą. Na naszych oczach zmienia się paradygmat tego, że wyobrażamy sobie życie bez prąd, bez benzyny i bez węgla. Nie możemy sobie natomiast wyobrazić życia bez prądu.